Dobra, Minecraft. Kamy, proszę Państwa. Dobra, wersja jeden siedemnaście dwa, najnowsza. Okej. I co? No i gramy. Oczywiście, wiadomo. O. No i co? No i oczywiście na początek odcineczka Godbridge robiony. Ja jestem Kamilek dwa tysiące piętnaście. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić Godbridge. Yy, musimy mieć obojętnie jaki yy, blok. W moim przypadku jest to taki blok i musimy po prostu yy, robić yy, Godbridge. O, tak jak właśnie ja to robię. Tylko że tutaj coś nie pykło na tym yy, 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 filmiku, bo po prostu yy, coś mi nie pykło i po prostu zrobiłem tego Godbridge'a, ale w inny sposób. A, no, to było PRIMAAPRILIS. Tak. Fajnie jak się nabraliście, a jak się nie na... jak się nabraliście, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jak nie, to napiszcie w komentarzu, że się nie nabraliście. Hej, witajcie, jestem Szymek yy, i to już nie jest PRIMAAPRILIS, że będziemy grali Bed Wars z Leo.
Siema.
Okej, tak więc jesteśmy już yy, na mapce.
Niedługo mecz się rozpocznie.
Yy, czekamy. Mapa w ogóle, ruiny są. Ciekawe, yy, jak to będzie z tą grą.
Kończymy odcinek, aż ten, aż po prostu zniszczymy na łóżko i nas.
Mhm. Yy, tak więc robimy challenge tylko sikiera. Haha, PRIMAAPRILIS. Nie będziemy tak robić, dlatego widzowie, smuteczek. Dlatego, że po prostu my jeszcze musimy się nauczyć grać w Minecrafta, wtedy dopiero będziemy mogli robić challenge.
Pięć łapek w górę to wtedy.
Okej.
Zrobimy filmik.
Okej. Dobra, ja budowuję łóżko.
Zabuduj łóżko. Dobra.
O.
Drewno to Zabuduję drewno.
Ej, dobrze to ja zrobiłem? <laughs> Na pewno źle. Oj. Coś nie pykło. Coś nie pykło. Coś nie pykło.
Dobra, trudno.
Dobra. Musimy iść na diaksy, ale nie mam wełny. No, różowi zniszczyli białe łóżko. Białym. Gdzie są diaksy? Ty, tu jest typ jakiś na diaksach. Słabo.
Dobra.
Tu... Dobra, łóżko jest dobrze budowane.
Masz diamenty?
Nie, typ jest na diamentach. To jesteś ty, okej. Musimy uważać, bo typ jest na diamentach, ale teraz go nie ma, więc spróbuję pójść na diamentach, a nie mam wełny. Idę po wełnę. Dobra, spróbuję pójść na diamenty.
No dobra, bo tutaj jest.
O nie, no są... Nie, niebieski tam jest. Ja sobie nie dam rady.
Ja już spadłem.
<laughs>
Ej, jaki my mamy kolor?
No, red.
Dobra. A wy jakim... No, ten... Napiszcie w komentarzach, jakim wy sposobem klikacie, no, w Minecrafcie. No po prostu.
Jakim sposobem e, klikacie w Minecrafcie, robicie C P S-y? Ja na przykład robię butterflyem, którego nawet nie umiem.
Ja robię butterfly, ja się uczyłem. Ale tak szczerze.
No to tak szczerze to robię normal. <laughs>
Gra klika na moją myszkę, to tak szczerze, bo Rival sześćset pięć, Rival sześćset.
No, żeby robić drag clicka, to najpierw trzeba się nauczyć, potem robić. <laughs> Nie, nie trzeba mieć samej dobrej myszki.
Nie, ale też są Na których się nie da.
Wiem, na przykład takie stare. <clears throat> Dajcie znać w komentarzu, jaką macie myszkę.
Których właśnie się da.
Ja korzystam obecnie z, z, ze myszki od SteelSeries Rival trzy. <laughs> Spadłem.
Dobra, ja już idę się klepać.
Yy,
Ja wam kupię wełnę. Jeszcze nie jest.
yy, idzie, dawaj na diamenty też, bo musimy...
Idę po diamenty.
Okej. Nie, dobrze, że znowu teraz nie spadłem. Było słabo.
Chcesz to? Dobra. To nie żyje? Dobra.
To jest zniszczone, to jest zniszczone, to nikogo nie ma. To jest...
Czemu?
To jest... Yy, co to jest? To są y, szarzy. Nie, to nie są szarzy. Kto to jest? Oho! Różowy. O. <clears throat> Coś nie pykło, coś nie pykło.
I właśnie zaraz do mnie kręci.
To wiem. Nie, nie idzie, nie idzie. Patrz, czy idzie.
Idzie. Tylko spróbuję zamknąć. Nie, no.
Gdzie jest? Aha, ty jesteś tam, gdzie on jest. Yy, podjeżdża cię. Masz plecy.
Wiem.
Spadł, spadł.
Dobra. Teraz.
Oho. Jakiego miałem laga i do, że spadłem. <laughs> Biorę diaksy.
Jakie gówno.
<laughs> Tymczasem widzowie, którzy cisną bekę z nas w komentarzach.
Wiem, że tam jakiś, nie
<laughs>
No ja dopiero zaczynam jak wiesz.
No ja nie akurat, ale ja i tak nie umiem. <laughs> Dlatego, że zaczynam Bedwarsy dopiero. Od, y, tylko od półtora roku gram.
A ja od paru miesięcy.
Mhm.
Gdzie? Nie, on ma...
Ja, ja nie wiem, ja nie umiem. Co to się w ogóle dzieje? Ja nie wiem, co się dzieje.
Nie no.
Pomagam ci, pomagam ci. Nie no, chłop to jest spoceniec. Nawet ma w niku spoceniec. To jest...
T N T.
O, firebola wali.
O kurde, chyba to nie.
No.
Nie no, idzie po łóżko. Lol. Mam plecy.
Wiem, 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 wiem. Dobra, gość dostał. Ach. Dostał na tyle, że... Yy, że słabo. Dawaj, dawaj, dawaj. Leży.
Ma zero serduszek i żył.
Było w pół. Nie. Nie wiem. Zabiłem go. Mam pięć diaksów. Masz.
Pięć?
Ta.
Leczenie jakieś. Mam pole regeneracyjne.
Dobra. Okej, okej, okej. Weź, a weź na ostrość. Do miecza.
I to tak zostawiłem się, go nam to zniszczył.
A, okej.
A, a to ty, dobra.
Okay. Nie zauważyłem, nie zauważyłem. O, karamba. Ej, słabo mam. No, tego typa mam. Yy, nie żyje. Leci w naszą stronę. Tak mi się wydaje.
No, to dobrze. Się wydaje akurat.
Tak, jest.
Yy. O. Dobra, leży. Ha! Chłop, ja już miał na zero. Już miał z, z,
Jechać z nim idź walcz. Tylko weź za P P, co zebrałeś, tylko idź ten, no wiesz, idź tylko zabudli to, co on zniszczył.
a co? On nic nie zniszczył.
No ale T N T chyba rzucił.
Nie, nie rzucił. Ha, firebola rzucił. Ale łóżkowi się nic nie stało. Łóżku, łóżku.
Nie kiedyś on idzie. Już się przed nim będę chował i... Nie no, to po prostu są lagi, to ty nagrywasz i...
Nie, to nie dlatego. Ogólnie są lagi na tym serwerze.
Craftem C lagidowski. Bo oczywiście na Nutscrafcie nie ma hasła na drzewko.
O, spadłem.
Musimy... Trzy osoby grają.
<laughs> Spadłem.
Pokazało, że skoczyłem i nagle mnie tepnęło jak jakąś...
<laughs>
Jak teska zrobiłem surf.
Aha. Robię podjazd.
Nie no. Idę mu zniszczyć łóżko.
Tak? No idą, idą. Ja na nich idę. Ha.
O, on nie ma łóżka chyba. Idę po jego łóżko.
Ty, wszy- każdy nie ma łóżka, my tylko mamy łóżko. Dzięki obudowaniu, najlepszemu budowaniu. Zalecam wszystkim graczom.
Jak go zabijemy, to wygraliśmy.
On jest różowy, on jest jeden. Musimy go zabić. Dawaj, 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 dawaj.
Idę. Nie no, dobra. Gówno z tym.
Nie no, gościu. Ten gościek jest jakiś, nie wiem.
Gdzie on jest?
Jest na górze. T N T zrzucił.
Dobra, po nas.
Po nas. To możemy już się pożegnać. No, zniszczył łóżko. Jest w środku tego. Gdzie on jest? On jest...
Co, nie może wyjść?
Co? Gdzie chłop jest? Tu.
Zginął?
Co chłop odwalił? On nie może wyjść. <laughs> Rozwalamy go.
Tylko uważaj.
Trzy.
Aha. Trzy, trzy serduszka naraz mi zadał.
Ja dole, jakie gówno. Dobra.
<laughs>